Bałagan reklamowy w Warszawie przekroczył już chyba wszystkie granice. Płachty reklamowe wiszą na kamienicach, zasłaniają ludziom dostęp do światła, a billboardy stoją na, wielko- na większości skrzyżowań krzywe pod różnym kątem, zupełnie przypadkowo i na dziko. Chyba wielu warszawiaków, ja też, sądzi, że najwyższy czas zrobić z tym wszystkim porządek. Ja na przykład czegoś takiego nie widziałem w kilkunastu stolicach europejskich, w jakich byłem. Może zwiedziłem jeszcze za mało, nie wiem, ale no, ja tego bałaganu reklamowego znieść już nie mogę. Na dodatek w tym roku firma A M S przekroczyła kolejną granicę, instalując dziki billboard na Trakcie Królewskim, który do tej pory był święty. Tam po prostu firmy outdoorowe nie miały wstępu. Dlatego proponowana nowelizacja prawa budowlanego i ustawy o planowaniu przestrzennym bardzo cieszy. Można tylko zapytać, dlaczego tak późno. No, miejmy nadzieję, że to wszystko wypali, natomiast na euforię jest jeszcze za wcześnie. Przed nami długotrwała procedura ustawodawcza. Na razie projekt trafił do Ministerstwa Infrastruktury. W sieci od razu wśród internautów pojawiły się komentarze, wątpliwości, czy ministerstwo, które nie radzi sobie nawet z budową autostrad czy, czy kolei, czy, czy to ministerstwo nie zepsuje także i tego. Później mamy komisje sejmowe, gdzie z projektem można robić wszystko, można go zmieniać. A pamiętajmy, że branża outdooru, to też są opinie internautów, jest bardzo wpływowa, to są ogromne pieniądze. Warszawa to jest jedna trzecia rynku ogólnopolskiego, jeśli chodzi o reklamę zewnętrzną. Czy, czy wykorzystamy tę szansę? Bo chyba mamy szansę na uporządkowanie nie tylko Warszawy, ale w ogóle polskich miast. Nie wiem. Mam nadzieję, że, że da się, że nie usłyszymy jak, jak często, że we Francji można, w Niemczech można, a w Polsce się nie da. Oby się udało.